Dobra, robimy skina jakiegoś ładnego, świątecznego. O, dobra, najpierw jakieś długie spodnie. Może te, albo te. Nie wiem, dobra, lecimy dalej. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy. Dobra, lecę do góry. Chyba wybiorę coś stąd. Chyba to albo to. No nie, bo to są krótkie. To może... Nie, dobra, chyba zostaję przy tej decyzji. Albo... Nie, dobra, ta i ta będzie git. Teraz to. To jak... O, teraz lepiej. Może weźmiemy coś z długim rękawem by się przydało. To albo... No to lub to nie, bo to jest takie krótkie. Coś z długim rękawem by się przydało. Dobra, to, ale spodnie coś chyba bym tu zmieniła. Dobra, zobaczymy niżej. No, tu nie ma żadnych świątecznych spodni. Takie. Tak, to będzie dobra decyzja moim zdaniem. No tak, takie. Okej. Chociaż, no nie wiem, sama w sumie, ale chyba weźmiemy coś innego. Nie, to nie. O. Tak, to będzie dobry, myślę, pomysł. Dobra, teraz idziemy na włosy. Niżej. Bo najpierw buzię zrobimy. Tutaj i tu. Nie, tu to drugie. I poszukamy tu sobie czegoś fajnego. Może to? <laughs> Nie. To? No to nie. Dobra. Szukamy dalej. O, tak to. To będzie super. Dobra, teraz idziemy na włosy. Coś świątecznego się przydało teraz. Może to albo to. Nie, chyba bardziej to. Teraz zobaczmy, co jest jeszcze niżej. To fajnie wygląda, tak. Albo jeszcze może coś mamy tu dalej. O, to też fajnie w sumie wygląda.
O, tak sobie zrobimy. Ale chyba... O. Dobra. <clears throat> Nie, jednak nie. To nie pasuje w ogóle. Dobra, wpiszę. Siwy i T, E, 3, N. Świąteczne. O, tu mamy dużo. Co to jest? Nie, naprawdę. Albo to. Nie, to chyba. Albo nie. To, tak, to super wygląda. Albo to. Albo jeszcze... Chyba to biorę. Albo to. Albo same włosy wezmę. Dobra, zobaczę, co my tu mamy.
Nie wiem.
Wezmę to. I tyle.